Cześć, witajcie na moim kanale i zdałam sobie sprawę, że oglądacie mnie i you guys, you don't know who I am. Więc, więc znalazłam pytania do tagu Get to Know Me i stwierdziłam, że zrobię go właśnie dzisiaj. Jeśli nie macie nic do picia, to polecam zrobić sobie coś dobrego. Ja sobie zrobiłam mrożoną kawę o smaku karmelowym. I zaczynamy. Pytanie numer jeden. Jakie jest Twoje pełne imię? Wiktoria Wójcicka. Moje imię jest również nazwą kanału. Drugie, jeśli miałabyś zmienić swoje pierwsze imię, na jakie by się zmieniła? Tak właściwie to zmieniłam kiedyś imię i Wiktoria jest moim zmienionym imieniem. Nie, nie zmieniłabym już ponownie, nie wróciłabym również do swojego starego. I jaki jest Twój kolor oczu? Niebieskie. Numer cztery. Skąd jesteś? Jestem z Polski. Numer pięć. Gdzie się urodziłaś? W Atenach, w Grecji. Numer sześć. Jakie są Twoje najlepsze cechy charakteru? Myślę, że nie poddawanie się. Jeśli na czymś mi zależy, to nigdy się nie poddaję w dążeniu do tego, do swoich marzeń. I dwa, myślę, że wiem, czego chcę. Bycie zdecydowanym. Mm, także myślę, że to. Osiem. Czy masz jakieś znamiona? Tak, mam na kolanie i postaram się Wam tutaj wrzucić przebitkę. Jakie są Twoje ulubione rzeczy o Tobie samej? Myślę, że lubię siebie za to, jaka jestem. Lubię swoje cechy charakteru i myślę, że nie chciałabym być kimś innym niż jestem. Czy masz jakieś alergie? Mam kilka na pyłki czy tam pomidory, ale właściwie to nic mi się nie dzieje. Numer dziesięć. Znak zodiaku. Skorpion. I numer jedenaście. Czy kiedykolwiek miałeś złamanie? Nie, nigdy nie miałam nic złamane. Za wyjątkiem zęba. dwanaście. Jaki masz wzrost? Czy kiedykolwiek marzyłaś o byciu wyższą? Mam metr pięćdziesiąt osiem wzrostu. Przez chwilę, jasne, zdarza mi się myśleć, że o, fajnie było mieć długie nogi do nieba, ale jednak lubię ten wzrost i nie, nie zamieniłabym się. trzynaście. Masz rodzeństwo? Nie mam rodzeństwa. czternaście. Co jest twoim największym y, strachem? Czego się najbardziej boisz? Myślę, że śmierci. Że to jest mój największy strach, bo boję się, że się obudzę w trumnie albo tego po prostu, co jest po tej drugiej stronie. Jak to będzie, kiedy mnie już tu nie będzie, kiedy nie będę mogła się ruszyć ciałem, gdzie wtedy będę i co się stanie. Myślę, że to jest taki największy strach i mam lęk wysokości również. szesnaście. Co było największym komplementem dla Ciebie, jaki kiedykolwiek dostałaś? Największym komplementem było, jak um, Jedna dziewczyna mi powiedziała, że jestem dla niej motywacją. Czy boisz się wysokości? Tak, bardzo. Numer osiemnaście. Czy jesteś bardziej unikająca konfliktu, czy angażująca się w nie? Zdecydowanie jestem osobą, która stroni od konfliktów i nienawidzi się kłócić, bo kiedy się z kimś kłócę, nie jestem w stanie się skupić na niczym innym. E, numer dziewiętnaście. Praca zespołowa czy indywidualna? Zdecydowanie indywidualna. Nie cierpię pracy zespołowej. To jest kompletnie nie dla mnie. Praca jest najbardziej wydajna, kiedy wykonuję ją sama, ponieważ dostaję polecenie, co mam robić, kiedy mam wykonać i po prostu to robię, a w pracy zespołowej jest jeden wielki chaos.
Wiem.
Zdecydowanie najlepiej mi się pracuje samemu i wtedy moja praca jest najefektywniejsza. Numer dwadzieścia. Czy jesteś z natury liderem? Nie, zdecydowanie nie jestem typem lidera i nie. Jaki jest twój ulubiony czas dnia? To się zmienia, ale lubię takie wczesne, wczesne poranki, czyli między czwartą a siódmą rano i też lubię nocki, tak od dwudziestej pierwszej do pierwszej w nocy, bo później to zaczynam się męczyć i po prostu powieki mi spadają. E, czy jesteś kociarą czy psiarą? Zdecydowanie jestem psiarą. Ulubiony kolor? Taki pastelowy niebieski, pastelowy różowy i myślę, że szary i biały. Nie mogę się zdecydować na jeden. E, numer dwadzieścia cztery. Jaka jest pierwsza aplikacja, którą sprawdzasz po obudzeniu się? Pierwsza to jest godzina, potem wiadomości i Instagram. Jaki jest ulubiony sposób spędzania czasu? To zależy od dnia, od tego, na co mam ochotę. Czasami mam ochotę po prostu poleżeć w łóżku, pooglądać seriale, poczytać książkę, a czasami mam ochotę się przejść na spacer, pograć w planszówki, malować. To wszystko zależy od dnia i na co mam ochotę. Czy masz dobre stopnie? W tamtym roku miałam trochę lepsze, bo nawet udało mi się uzyskać stypendium rektora. W tym roku niestety, ale troszeczkę się położyłam. Było to związane z nawałem pracy i nie jest najlepiej, ale też nie jest najgorzej. Czy pamiętasz swoje sny? Nie wszystkie. dwadzieścia dziewięć. Co Ciebie przeraża w starzeniu się? Myślę, że brak sprawności. Na końcu starzenia się jest śmierć i myślę, że to mnie najbardziej przeraża. Czy śpisz ze światłami wyłączonymi czy włączonymi? Nie, śpię po ciemku. Chyba że na przykład e, śpię sama, to lubię sobie zostawić laptop włączony z filmem albo radio, żeby słyszeć jakiś ludzki głos. Czy jesteś rannym ptaszkiem, czy nocną sową? Myślę, że bardziej do mnie pasuje ranny ptaszek, bo jednak ciężko mi w nocy wytrzymać i wolę się wcześniej położyć spać. Chociaż to też zależy od dnia, w jakiej pozycji śpisz.
Najczęściej śpię w takiej.
Czy bierzesz jakieś e, pigułki albo witaminy? Ale w sumie nie biorę żadnych e, pigułek. Kupiłam sobie witaminy magnez, żeby mnie nie łapały skurcze na basenie, ale jeśli je wezmę, to jest jakieś święto lasu, bo przeważnie o tym nie pamiętam. Czy możesz zamknąć swoje oczy i unieść swoje brwi? Chyba tak. I jak odbudowujesz swoją energię? To zależy. Czasami jest mi potrzebny po prostu sen. Czasami jeśli coś mnie wkurzy, to lubię się wziąć za sprzątanie albo gotowanie i po prostu e, zająć myśli czymś innym. A czasami po prostu muszę się wygadać komuś bliskiemu. Czy jesteś dobrym kucharzem? Jeszcze nikt nie umarł od tego, co ugotowałam. Źle nie jest, ale też myślę, że jeszcze wiele muszę się nauczyć. Numer czterdzieści. Czy masz jakieś zwierzęta? Nie idąc na studia, niestety no, ale nie mogę mieć żadnych zwierząt. I w akademiku też nie wolno nam posiadać żadnych zwierząt, nawet ryby w słoiku, więc czterdzieści osiem. Jaka była ostatnia rzecz, jaką kupiłaś? Wczoraj kupiłam i to były monsterki. E, numer czterdzieści dziewięć. Czy lubisz uprawiać jakiś sport, czy tylko go oglądać? Tak, bardzo lubię uprawiać sport, czyli spanko. pięćdziesiąt jeden. Jaki jest twój ulubiony numer? Nie mam ulubionej liczby. Numery to numery. pięćdziesiąt dwa. W którą stronę stoisz w prysznicu? Um, przeważnie stoję przodem do prysznica, a kiedy spłukuję sobie włosy z szamponu, to się odwracam tyłem do prysznica. pięćdziesiąt pięć. Palisz? Nie, nie palę, nigdy nie paliłam i nie chciałabym zacząć. pięćdziesiąt sześć. Ulubiony perfum. Taki najbardziej ulubiony Just Woman Hebe i niestety, ale on jest tylko w takich małych buteleczkach. Drugim takim ukochanym zapachem jest Calvin Klein One i trzeci to jest Max. Um, to jest ta czarna wersja. Także to jest moja ulubiona trójca, jeśli chodzi o perfumy. pięćdziesiąt siedem. Ulubiony sklep z ciuchami. E, myślę, że mam dwa ulubione. Jeden to jest Stradivarius za spodnie. Jest H and M. sześćdziesiąt cztery. Twoja ulubiona aktorka. Meryl Streep. sześćdziesiąt pięć. Jakie było twoje ulubione T V show, kiedy byłaś dzieckiem? Słuchajcie, <laughs> moim ulubionym programem, jak byłam dzieckiem, to były Miodowe Lata. I to był serial na podstawie amerykańskiego serialu Honeymooners. Uwielbiałam po prostu przygody Karola Krawczyka Tramwajarza i Tadeusza Norka, kanalarza. sześćdziesiąt siedem. Jaki jest najstraszniejszy film, jaki kiedykolwiek oglądałaś?
E, myślę, że Annabelle. E, byłam na Nocy Horrorów, na wszystkich częściach Annabelle i też e, Obecność. E, to są dla mnie najbardziej straszne filmy. siedemdziesiąt trzy. Czy lubisz tańczyć? Uwielbiam tańczyć, co nie znaczy, że umiem dobrze <laughs> tańczyć, natomiast uwielbiam to robić. Kto był twoim pierwszym crushem z celebrytów? O matko, nie miałam chyba nigdy crusha, jeśli chodzi o celebrytów. Pamiętam, że jak byłam młoda, to e, lubiłam Enrique Iglesias i Matt Pokora. E, tak. siedemdziesiąt siedem. E, jaki jest twój ulubiony gatunek muzyki? Nie mam jednego ulubionego gatunku muzyki, to zależy od nastroju. Są dni, kiedy um, chcę posłuchać muzyki klasycznej, więc włączam Nokturny Chopina. Są dni, kiedy mam ochotę posłuchać cięższych brzmień i włączam Metallicę. Są dni, kiedy mam ochotę posłuchać indie pop i też włączam jakąś playlistę na Spotify, także to zależy od dnia, nie mam jednego ulubionego. pięćdziesiąt sześć. Kto jest twoim ulubionym muzykiem? Lady Gaga. osiemdziesiąt cztery. Twój ulubiony drink do picia? E, lubię kawę mrożoną, lubię sok pomarańczowy i cola zero. osiemdziesiąt sześć. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Myślę, że pizza. osiemdziesiąt osiem. Jesz frytki widelcem? Nie. dziewięćdziesiąt. Jesteś zajęta czy wolna? Zajęta. dziewięćdziesiąt jeden. Kto był twoim pierwszym chłopakiem? E, moim pierwszym chłopakiem był Darek. Był i jest, ponieważ nadal jesteśmy razem. dziewięćdziesiąt dwa. Jak wiele chłopaków, dziewczyn miałaś? Jednego obecnego. dziewięćdziesiąt pięć. Czego szukasz w partnerze? Przeważnie pierwsze, na co się zwraca uwagę, no to wysoki wzrost, duże dłonie. A jeśli chodzi o cechy charakteru, no to odpowiedzialny, z dystansem do siebie, z poczuciem humoru. Przeważnie właśnie tego szukałam, bo już nie szukam. dziewięćdziesiąt sześć. Czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Nie, nie wierzę, ponieważ um, kiedy wydaje ci się, że to jest osoba, że czujesz do niej miłość już po pierwszym, już po pierwszym spojrzeniu i wydaje ci się, że czujesz miłość po pierwszym spojrzeniu, to uważam, że to jest jednak fałszywe, bo to jest tylko twoje wyobrażenie, jaka ta osoba ma cechy i jaka ona naprawdę jest. To, jaka jest naprawdę, może się zupełnie różnić od twoich wyobrażeń i kochasz tak naprawdę tylko swoje wyobrażenie o tej osobie, a nie to, jaka ona jest naprawdę, więc nie, nie wierzę. dziewięćdziesiąt osiem. Kto był twoim przyjacielem w liceum?
E, w liceum nie miałam prawdziwych przyjaciół. Dopiero na studiach poznałam prawdziwych przyjaciół, więc tak. dziewięćdziesiąt dziewięć. Czy masz najlepszego przyjaciela? Jeśli tak, kto to jest? E, więc um, najlepszymi przyjaciółmi moimi są Sylwia, Ola i Piotrek. Jeśli to oglądacie, to to trzy. Wolisz być samotnym geniuszem czy idiotą z wieloma przyjaciółmi? E, samotnym geniuszem. sto cztery. Kto jest pierwszą osobą, do której dzwonisz, kiedy coś się stanie? To Darek, a potem mama. sto pięć. Kto był ostatnią osobą, z którą jadłaś obiad? Był to Darek i jego kolega. Po wyprowadzce z akademika poszliśmy na jedzenie. sto siedem. Czy masz kartę dawcy przy sobie? Tak, noszę kartę dawcy. sto osiem. Kto ci wysłał ostatnią wiadomość? Była to Ola, że zjadła już obiad, <laughs> także mam nadzieję, że smakowało. sto dziewięć. Jeśli mogłabyś odnowić jakąś złamaną relację, jaka by to była? Miałam kiedyś, miałam kiedyś przyjaciółkę internetową i niestety, ale nasza znajomość się rozpadła głównie z mojego powodu, więc, więc jeśli miałabym odnowić jakąś znajomość, to zdecydowanie tą. Pozostałe znajomości nie przypominam sobie jakiejkolwiek, żeby była warta wznowienia, więc tylko tą jedną bym wznowiła, jeśli byłoby to możliwe.
sto dziesięć. E, kiedy cierpiałaś z powodu pierwszego złamanego serca? E, to chyba było jeszcze w podstawówce. Był taki chłopak i mi się podobał, ja jemu nie, więc było moje pierwsze złamane serce i koniec historii.
sto trzynaście. Jeśli byłoby to możliwe, czy zmieniłabyś swoją rasę albo płeć? Yy, nie, nie zmieniłabym. sto czternaście. Czy kiedykolwiek rozważałaś mieszkanie za granicą? Tak, cały czas to rozważam. To będzie zależało od sytuacji, jaka będzie w kraju, od możliwości zarobku. sto siedemnaście. Wolisz akcent amerykański czy brytyjski? A kiedyś bardzo nie lubiłam brytyjskiego akcentu i ciężej mi go było zrozumieć. W tym momencie obydwa mi się podobają, ale myślę, że nadal jednak wygrywa akcent amerykański. sto dziewiętnaście. Jakie są różne prace, które miałaś w swoim życiu? A miałam kwieciarnię, um, pracowałam w call center, e, pracowałam w Szmateksie, udzielałam korepetycji i byłam przez chwilę w teatrze też. sto dwadzieścia jeden. Co zajmuje największą część twojej wypłaty? E, myślę, że, e, myślę, że żywność zajmuje największą część. sto dwadzieścia cztery. Czy lubię to, gdzie jestem teraz? Zdecydowanie tak. Myślę, że to jest jeden z najlepszych czasów, gdzie się teraz znajduję i nie zamieniłabym tego, także tak. sto dwadzieścia siedem. Co jest na ścianach w pokoju, w którym jesteś?
E, nie ma nic, żadnych obrazów tutaj. sto trzydzieści. Co jest pod łóżkiem? Mam nadzieję, że nie ma pająków. Co jest twoim najczęściej używanym przekleństwem? Myślę, że ja pier i po angielsku sto pięćdziesiąt. Zabić czy być zabitym? Um, być zabitym. Myślę, że jednak świadomość tego, że zabiłam kogoś, nie pozwoliłaby mi żyć. Wolałabym to jednak ja umrzeć. I to było na tyle. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy wiecie coś o mnie więcej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.